Poprawienie szybkie fokusu i zacznę zaraz mówić o tym, że zjebałem i zaraz będę leciał do Kenii. Powiem szczerze, że miałem się znowu zapaść pod ziemię na jakieś półtora miesiąca, żeby potem wrócić z kolejnym większym materiałem, ale chyba antydepresanty zaczęły mi działać, bo w końcu mam ochotę wstawić coś innego niż reupload żaby na monocyklu. To jest w ogóle pomysł, do którego dojrzewam od jakiegoś czasu. Obudzę się pewnego dnia i po prostu wstawię na swój kanał żabę na monocyklu. I to będzie dzień wyjątkowy i możecie być pewni, że tego dnia zaręczyłem się, nie wiem, wygrałem miliony grube, albo zmieniono wyniki głosowania w Top Model i Olga Tokarczuk jednak wygrała. Chcecie w ogóle rady, jak sobie z tym wszystkim lepiej radzić? Chodźcie na siłownię. Odkąd ja chodzę na siłownię, czuję się po prostu dużo, dużo lepiej. Byłem jeden raz na siłowni, ale czuję się lepiej, no co mam powiedzieć. Jeżeli jestem jeszcze zdolny do czegoś takiego jak spontaniczne formy wyrazu bez 40 stron skryptu i dedykowanej piosenki, to niech to przynajmniej będzie marudzenie. Mój kanał po prostu powinien się nazywać Maruda. Maru więc. Marudzę więc? Nie wiem, to nie brzmi specjalnie dobrze. W sensie, serio, jak oglądam te wszystkie kanały komentarzy, wszystkie się sprowadzają i tak do jednego, do tego, że nikt nas dawno nie przytulił. Wyobraźcie sobie, że istnieją ludzie i że w ogóle patrzycie teraz na takiego człowieka. Istnieją ludzie, którzy zawodowo utrzymują się z marudzenia. W sensie, jak ja mam odpowiedzieć, na czym polega moja praca? Siedzę i narzekam. Wszystkie kanały komentarzy powinny sobie zmienić nazwy na Boomer 1, Boomer 2, Boomer 3 i tak dalej. Albo Boomer Vlog, Boomer Goten, Boomer więc. Przejdźmy do tematu. PWN ogłosiło wyniki swojego corocznego plebiscytu na najbardziej młodzieżowe słowo roku. Dzieciaki. I wszyscy się zesrali, ale tak dosłownie wszyscy się zesrali. PWN się zesrało, bo nie uznało JD za słowo i przez to wygrała alternatywka. Jakby w tym przypadku nawet sam D-Stream powinien był zagłosować na JD, żeby tylko nie wygrała alternatywka. Co wy zrobiliście najlepszego? Korporacyjne działy PR-u się zesrały, przerzucając się pomysłami na najbardziej cringe'owy wpis nawiązujący do młodzieżowych słów, bo mamy trzy słowa. Pierwsze to jest alternatywka, drugie to jest Filip Hayes. Niestety w tym roku również ci się nie udało, Filipie. Nie jesteś najbardziej młodzieżową rzeczą roku. Kolejne miejsca w zestawieniu zajęły Jesieniara i <coughs>
Eluwina, wina, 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 wina.
No cóż, wyobraźcie sobie te piękne wpisy, ale do tego przejdziemy zaraz. Punkt jest taki, że wszystkie korporacyjne świry popełniły w tym momencie jedno wielkie
How do you do, fellow kids?
Wstawiajmy posty nawiązujące do młodzieżowych trendów. Wtedy ludzie będą lubili nasz produkt. Alternatywni dwudziestolatkowie też się zesrali, prześcigając się w pomysłach, kto najbardziej dopiecze złym korporacjom, robiąc prześmiewczy post śmiejący się z tego, że korporacje robią głupie posty. I ludzie, którzy kolejny raz z rzędu wybrali PiS, również się zesrali. Ale serio, kto w ogóle wymyślił, że coś takiego trafi do młodzieży? Wyobraźcie sobie zebranie ludzi w garniturach, którzy rozmawiają.
Co takiego trafia dzisiaj do młodzieży?
Może młodzieżowe słowa roku?
To jest trochę tak, jak kręciliśmy z Adamem Fangotenem Uwagę i udało mi się za kulisami, nie powiem od kogo, dowiedzieć, kto był rozważany na miejsce eksperta od patostreamów, który się miał wypowiedzieć w programie. Otóż ja i Fangoten dostaliśmy się tylko tam dzięki głosom młodszego pokolenia pracującego w telewizji. Starsze pokolenie naciskało, żeby w nasze miejsce jako eksperta od patostreamów dać Kamila Bednarka.
No bo Bednarek trafia przecież do młodzieży. Co jest bardziej młodzieżowe niż Kamil Bednarek? Dobrze się na pewno wypowie, wejdzie tam na urzędniczą i powie: palcie wszyscy gibona, będzie chillerka utopia.
Wiecie, co mnie w tym wszystkim najbardziej bawi? Te posty, które teraz można znaleźć na różnych stronach internetowych poważnych z newsami, które wyjaśniają znaczenie młodzieżowych słów roku. Polska Times. Artykuł pod tytułem Kim jest alternatywka? Kobietą, która zniszczyła mi życie. Dziewczyna o alternatywnych upodobaniach i zachowaniach, nie utożsamiająca się z popularnymi trendami odnośnie ubioru, makijażu, gustu muzycznego. Dzięki, Polska Times. Znaczy, to jest potrzebne wszystko, no nie, no bo jakby nie patrzeć, to fajnie się jest z tego pośmiać, ale jak macie te 40 lat, dzieci na głowie, rodziny na głowie, dziecko się znowu zesrało, trzeba przewijać, jechać do szkoły, tam jakieś zebranie, nie wiem, podatki trzeba płacić, no to nie myślicie o czymś takim, że alternatywki niszczą dzieciakom życie. Czuks, dobry chłopak, już zniszczony kompletnie <laughs> przez alternatywkę. Radio Z pisze, drugie miejsce zajął rzeczownik jesieniara, czyli miłośniczka jesieni. <laughs> Trzecie miejsce zajął rzeczownik Eluwina. Kto co? Eluwina. Rzeczownik Eluwina. Nie wiem, może ja się nie znam na języku polskim, nie jestem najlepszą osobą. Połowicznie się znam. Powitanie, efekt przekształcenia słowa halo, elo. Halo, wina? Halloween? Chodzi wam o Halloween? Ale poważne artykuły tłumaczące dorosłym, co to znaczy Eluwina. To jest jeszcze nic, bo wyobraźcie sobie teraz te wszystkie poranne programy radiowe. I teraz każda osoba, która dojeżdża samochodem do pracy, będzie zmuszona przez następny miesiąc dzień w dzień słuchać z rana kawałów o młodzieżowych słowach roku, które nagle odkryli ludzie piszący żarty radiowym publicystom. Tylko najgorsze jest to, że wymówienie tego słowa to będzie pan sam w sobie. W sensie jak mówicie jakiś żart i ten żart ma do czegoś prowadzić i ten wniosek, który jest wyciągnięty, jest z reguły zabawny, bo jest kompletnie z czapy albo jest bardzo kontrastowy. To tutaj żartem będzie coś takiego, że pan w radiu powie: no słuchajcie kochani, wracam do domu i patrzę. Moja żona, jesieniara. I w tym momencie jest takie niezręczne 5 sekund ciszy, podczas którego wszyscy macie się śmiać, bo to jest żart, że ktoś w radiu powiedział jesieniara. Czekajcie, co się stanie, jak powiedzą alternatywka, to tam po prostu te radioodbiorniki będą wybuchać w samochodach. Proszę, przestańmy popularyzować memy. To już nie jest zabawne. To nie jest zabawne, że ktoś w państwowej telewizji będzie mówił o rampie Pawła Jumpera. To nie jest zabawne, że Serafin będzie mówił o rampie <laughs> Pawła Jumpera. To było zabawne przez chwilę, jak można było obserwować, jak dojrzali, poważni dorośli zderzają się ze światem internetu, czego efektem są osoby, które bardzo głęboko wierzą, że one doskonale rozumieją ten humor i tą kulturę. <clears throat> Filip Chajzer. <clears throat> Może poczytajmy po prostu posty firm, które się dopuściły tej zbrodni. Post KFC.
Burger alternatywka. Burger alternatywka.
Burger alternatywka. Burger.
Rozumiem, że sekretnym składnikiem tego burgera będzie Xanax. Eluwina jesieniary. Wpadajcie na naszą alternatywkę. Burgera halloumi w KFC. Hashtag słowo roku. Lidl Polska. Eluwina. Nie musicie tego używać teraz w każdym poście na powitanie. Wystarczy, jak użyjecie jednego młodzieżowego słowa w poście. Każdy zrozumie przekaz, ok? Eluwina. Macie teraz niezłą alternatywkę wobec warzyw sprzedawanych w opakowaniach. Bio warzywa z tatuażami. To absolutna nowość w Lidlu. Ten seler sprzedawany jest bez folii, tuszu i kleju, a znakowany jest innowacyjną metodą, naturalnym światłem, a to w żaden sposób nie wpływa na wartości odżywcze produktu. No, przynajmniej nie napisali nigdzie jesieniara. xcom. Eluwina! Lara Croft to jeszcze alternatywka czy już jesieniara? Dobre, takie dla graczy. Taki zabawny mem był w internecie kiedyś. Będę grał w grę, Tomb Raider. Zaśmiewałem się do tego tak, że mi mleczaki jeszcze wypadały. Na pewno w 2019 roku też będzie zabawne. Cinema City Poland. Na jaki film zabralibyście alternatywkę? Przeminęło z Xanaxem. Pamiętajcie, że ona nie jest taka jak inne dziewczyny. Wow, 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 ale to jest podchwytliwe, bo Cinema City to są śmieszki, to prowadzą ludzie, którzy prowadzą fanpage nie. Bo widzicie, w tle jest jeszcze ten mem z Fellow Kids, a obok jest wojak. A w ogóle na zdjęciu to ja poznaję, to jest Queen of the Black, więc to są śmieszki straszne. Oni to zrobili lepiej niż wszyscy. Oni wiedzieli, jaka będzie reakcja w momencie, jak wrzucą post z Eluwina, ale szef kazał zrobić coś młodzieżowego w momencie, jak ogłoszą słowo roku. Tylko ci ludzie mają instynkt samozachowawczy i oni wiedzieli, że to będzie cringe. Więc zrobili to tak, żeby zrobić ten post, ale jeszcze przejść pod radarem, no nie? W sensie, okej, oni mają dystans do tego, oni wiedzą, że to jest głupie, ale pewno tam na górze na nich naciskali. Wiecie, kto zrobił to dobrze? McDonald's zrobił to dobrze. Przynajmniej jedna rzecz, którą zrobili. Odkąd zjadłem w Max Burgerze, jestem team Max Burger. Sorry, ale nie kupicie mnie swoim drwalem. Mateusz pisze, szanuję za brak żartu o alternatywkach. To musi być pod jakimś nowym postem. Nie serwujemy cringe'u. Pułkownik Sanders osobiście poczuł właśnie, co to znaczy napalm. W swojej własnej Drogie firmy, nie róbcie tego. To nie wygląda dobrze. Ja wiem, że na górze będą wam bili brawo, że o, post uzyskał 3000 reakcji. Co z tego, że 90% komentarzy każe nam się zabić. Wszelki marketing internetowy i PR właśnie zjadł własny ogon. To już nawet nie chodzi o reklamę, tutaj chodzi o to, żeby były kliknięcia. Te posty są bardziej tryhardowe niż dwudziestokilkulatek, który czyta opowiadania miłosne o raperach na Wattpadzie, żeby się utrzymać. Te posty są bardziej tryhardowe niż ten żart, który powtórzyłem jakieś 20 razy, żeby mi dobrze wyszedł do kamery. Wiecie, co powinniśmy zrobić? Kontrplebiscyt na najmniej młodzieżowe słowo roku 2019. To by było zabawne. Oczywiście magia kina, już to zrobiłem przed nagraniem. Twitter Dominik Bos, polecam bardzo, piękny, piękny Twitter. Oto wasze propozycje na najmniej młodzieżowe słowo roku. Po! Papraniec.
Filip Chajzer. Ale Filip Chajzer to jest ten zabawny przypadek osoby, która osobiście by się uważała za najbardziej młodzieżowe słowo roku. Ideologia LGBT. Weź tak na czerwono.
Ideologia LGBT.
Niezależne badania. No trzeba przyznać, że IDZD, Instytut Danych z Dupy, jest w tym roku wyjątkowo mocno poważany. Seksualizacja. Ja nawet to słowo znam, to jest jak na YouTubie oglądacie głupie filmy i 30-latek wam cały czas opowiada o masturbacji, licząc, że się zaśmiejecie. Zaorane. To zawsze z tymi emoji występuje. To jest jedno słowo, to się liczy. Wyjeżdżam do Kenii, się jeszcze przyjmie. Jak Harambe umarł, to był wtedy taki popularny mem, że jest niebo i u bram nieba stoi Harambe i za każdym razem jak ktoś nowy umiera, czy jakiś tam mem umiera, czy jakaś postać związana z memami umiera, to zawsze jest to powitanie, że witamy cię w niebie, coś tam, coś tam. Niedługo będzie potrzeba zrobić analogiczny mem, gdzie u bram Kenii stoi Dubiel z ekipą. Tam u wejścia stoi Filip Chajzer i podpisane: witaj w Kenii, Filipie. Chodź, dołącz do nas. W tym tempie niedługo w Kenii będzie więcej polskich influencerów niż obywatelów Kenii. Ja zgodnie ze swoim własnym sumieniem obiektywnie wybiorę z tego tweeta najlepsze opcje i możemy sobie pod tym filmem zrobić ankietę. Najbardziej boomerskie słowo roku 2019. Wow, nagrałem coś bez pisania równowartości 3 licencjatów w skrypcie. Nawet nie żartuję. Myślałem, że już tak nie potrafię, nawet czuję się dobrze z tym, czuję się taki wolny, jakby znowu to, co robię, mogło mi sprawiać przyjemność, jakbym mógł po prostu usiąść przed komputerem, pogadać o czymś, co mnie bawi i w sumie nie wiem, co dalej. To dalej nie jest dobry cel w życiu. Mam nadzieję, że was też to trochę rozbawiło, taki luźniejszy film. Mam wrażenie, że czuję się już troszkę lepiej, no bo nie ukrywam jakoś strasznie, że może nie miałem najlepszego okresu, żeby wstawiać regularnie materiały i się zajmować internetem tak aktywnie jak wcześniej. Kolejny youtuber zwierza się ze swoich problemów psychiatrycznych. Artykuł na Ape News, czy youtuberzy mają depresję. Ja bym się na pewno fajnie czuł, gdybym czasami coś takiego luźniejszego znowu robił dla was. Aż się stare awizo w 2018 przypomniało, kiedy jeszcze robiłem to tak od serca, a nie od portfela. Nie to, żebym teraz wstawiał w grudniu, licząc tylko i wyłącznie na szczere uśmiechy. Jak tak dalej pójdzie, to może nawet zamówię sobie czerwony szlafrok, żeby porobić wam zabawne wstawki. Myślałem o tym. To co, do zobaczenia za albo parę tygodni, jeżeli znowu wpadnę w zły nastrój i będę siedział tylko wyłącznie nad jednym filmem, bo nie będę na bieżąco chciał myśleć o tych rzeczach. Albo do zobaczenia nieco szybciej, bo w sumie chciałbym zrealizować parę takich krótszych form. Zobaczymy, jak wam się spodobają. Na wszelki wypadek nie zapomnijcie odsubskrybować kanału i napisać mi, że 2 tygodnie temu byłem lepszy. I do zobaczenia już niedługo. W 2020 roku wyjadę 24 razy do Kenii.